Dobry, nazywam się Michał Kolanko i zapraszam na kolejny program z cyklu Rzecz o Polityce. Dzisiaj będziemy rozmawiać o deregulacji, bardzo modnym dzisiaj słowie i haśle oraz o tym, na co mogą liczyć polscy przedsiębiorcy jeszcze w tym roku. Zapraszam na program. Dzień dobry Państwa i moim gościem dzisiaj w studiu Rzeczpospolitej jest dr Mariusz Filipek, zastępca Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców i pełnomocnik do spraw deregulacji w Ministerstwie Rozwoju. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, pytanie numer jeden jest o właśnie deregulację. Gdybym przyjechał dzisiaj do Polski z długiej podróży, z wielomiesięcznej podróży gdzieś daleko, może nie tak daleko jak astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski, ale jednak daleko i zastanawiałbym się, słyszałem, że rząd dereguluje gospodarkę, wzmacnia, chce ułatwić życie przedsiębiorcom. To na jakim etapie ten wielki projekt deregulacyjny, który zaczął się już ładnych parę miesięcy temu, i nie mówię tu tylko o tym wystąpieniu premiera na giełdzie papierów wartościowych w lutym, na jakim etapie ten projekt jest?
To zacznijmy od przekroczenia tej granicy. To jak pan redaktor by przekroczył tę granicę, to usłyszałby, że wszędzie, na wszystkich billboardach i na wszystkich, w każdym medium, w każdym radio, w odbiornikach telewizyjnych i radiowych jest słychać deregulacja, deregulacja, deregulacja.
Takie jest wrażenie, że od wielu miesięcy.
To takie jest właśnie wrażenie.
Więc pytanie, jak w praktyce to wygląda z pana punktu widzenia?
Tak, oczywiście deregulacja stała się modna od tej sławnej kwestii związanej właśnie z giełdą papierów wartościowych w lutym, ale warto przypomnieć, że kilka dni temu, bodajże w poniedziałek, również było wydarzenie na giełdzie papierów wartościowych, gdzie również pan premier, pan prezes Brzoska, tudzież inne osoby również mówiły, jakie są postępy deregulacji. Ja mogę powiedzieć z punktu widzenia tego przedsięwzięcia związanego z Ministerstwem Rozwoju i Technologii i Biurem Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. Trzeba wziąć pod uwagę globalnie deregulację jako taką, a więc upraszczanie przepisów, bo mówmy o upraszczaniu, ułatwianiu, prostocie tych przepisów w każdym ministerstwie, ale mówmy też o tym, co się dzieje w Ministerstwie Gospodarki, a więc to, co ułatwia przepisy przedsiębiorcom.
O, to jest tak, że pakiet ministra Paszyka, tak się został nazwany, on był w rządzie omawiany już w ubiegłym roku, z tego co pamiętam. Też pisaliśmy o tym wielokrotnie w Rzeczpospolitej.
Tak, to prawda. Proszę wziąć pod uwagę jedną rzecz, że ten właśnie pakiet z Ministerstwa Rozwoju, jakby nominowany i prowadzony przez pana ministra Paszyka, był pakietem bardzo obszernym. Tam jest ponad 40 zmian. Te pakiety obecne, które wchodzą w ramach tej świetnej inicjatywy Sprawdzamy.pl, świetnej inicjatywy deregulacyjnej całego rządu, są pakietami bardzo krótkimi, 2, 3, 3 artykułowymi, 2, 3 przepisowymi, 2, 3 przepisy i dalej, i dalej. To kto wie, czy to nie jest lepsze rozwiązanie, bo jest szybsza ścieżka legislacji.
Ale też z drugiej strony można powiedzieć, czy na przykład ja się nad tym zastanawiam, też czy na przykład nie byłoby lepszym rozwiązaniem, żeby te pakiety nomen omen, czy te ustawy, rozwiązania segregować, czy pokazywać nawet w sensie komunikacyjnym, nie tylko legislacyjnym, sektorowo. Bo jest trochę wrażenie, że no okej, przedsiębiorcy, te zmiany, uproszczenie, tak jak pan wspomniał, 50 ponad przepisów, czy 50 zmian ministra Paszyka jeszcze w tamtym roku zainicjowane, no ale że to wszystko jest na ilość tam w wielu różnych poziomach. Czy nie ma pan poczucia, że to mogłoby być lepiej uporządkowane, cała deregulacja?
To znaczy, no, pakiety deregulacyjne, te takie systemowe, mają właśnie taką z jednej strony ułomność, z drugiej strony zaletę, że właśnie obejmują różne dziedziny. I te różne dziedziny skupiają się pod jednym parasolem. Pod nazwą dla przedsiębiorców, pod nazwą dla rolników, pod nazwą dla sadowników, pod nazwą dla sportowców, etc., etc. Mówmy, jeszcze raz powtórzę, o gospodarce, o przedsiębiorcach i te duże pakiety tak właśnie są dedykowane. Dlatego obejmują różne dziedziny życia, różne, w pewnym sensie jakby wchodzą w różne ministerstwa, tak żeby ich wspólnym mianownikiem była przedsiębiorczość, byli przedsiębiorcy.
A też pytanie jest, a które z tych zmian pan uważa za najważniejsze, które są już na stole, które zostały też przyjęte przez rząd? Co jest najważniejsze z punktu widzenia może właśnie przedsiębiorcy, małego, średniego przedsiębiorcy w Polsce dzisiaj?
Znaczy, panie redaktorze, ja uważam, że każda zmiana dla przedsiębiorcy, jeżeli jest na plus i pozwala mu złapać oddech i fajnie rozwijać swoją działalność gospodarczą, jest dobra i uważam, że wszystkie zmiany, które są wprowadzone i które są procedowane, są dobre, bo inaczej by nie mogło być. Ale Ja z perspektywy czasu, gdzie funkcjonuję w ramach systemu i działań wszelakich w ministerstwie czy w Biurze Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, widzę jedno, że najważniejszy jest dla przedsiębiorcy, czy to jest mały przedsiębiorca, czy to jest średni przedsiębiorca, czy to jest duży przedsiębiorca, czy to jest mikroprzedsiębiorca, żeby nie był zaskakiwany przepisem. A więc potocznie rzecz nazywając w języku prawników jest to vacatio legis, a więc odpowiedni czas do wejścia w życie tego przepisu, żeby dany przedsiębiorca mógł się do niego przygotować, mógł się go nauczyć.
I tak jest z deregulacją?
To znaczy jednym z przepisów właśnie w tej dużej ustawie jest to vacatio legis, że przepis, który nakłada określone obciążenia na przedsiębiorcę, nie może wejść wcześniej w życie niż po półrocznym oczekiwaniu.
Zdaje się, to jest nawet jeden z kierunków w umowie koalicyjnej, gdzieś tam zapisany, że to są wnioski, jak rozumiem, też z czasów poprzedniej ekipy, między innymi tak zwanego Polskiego Ładu, który do przedsiębiorcy niektórzy przynajmniej do dzisiaj wspominają.
No tak, no jeszcze raz powtórzę, no, dialog i szeroko pojęta rozmowa między środowiskami wpływa tylko i wyłącznie na jakość prawa, na lepszą jakość prawa.
A też mam poczucie na przykład, inaczej, jest kilka wątków jeszcze dotyczących samej deregulacji. Jedno to jest to hasło, o którym też słyszeliśmy, że to będzie teraz wysiłek stały. Jest stała komisja w Sejmie do spraw deregulacji, że to będzie wysiłek stały. No właśnie, jak w ramach tego stałego wysiłku sprawić, żeby też nasi słuchacze, nasi czytelnicy, przedsiębiorcy, i to duzi przedsiębiorcy, mniejsi przedsiębiorcy, średni, no właśnie nie czuli się zaskakiwani tym kolejnym cyklem pracy tej rządowej maszyny. Może lepiej byłoby, gdyby nomen omen te zmiany były wprowadzane na przykład raz na rok w takich pakietach. Nomen omen też.
To znaczy, to jeszcze powiedzmy ogólnie o systemie prawnym i powiedzmy nawet o tym, co dostajemy z Unii Europejskiej, a więc wszelakiego rodzaju przepisy, które też są nadregulowane z naszej strony, ze strony nas, Polaków. To się nazywa tak trochę potocznie rzecz ujmując pozłacanie prawa, więc my przepis, który dostajemy, jeszcze bardziej go komplikujemy. A więc czy lepiej raz na rok robić duży pakiet, czy lepiej robić szereg pakietów co chwilę, to ja powiem w ten sposób. Uważam, że każda droga jest dobra. Róbmy i jeden dobry, duży pakiet systemowy i róbmy wiele małych pakietów, pomagajmy przedsiębiorcom.
A jakie ma pan wrażenie, jeśli chodzi o samych przedsiębiorców? Czy oni, to może trochę banalne pytanie, ale jednak też warto zadać jest, pan ma takie dwa kapelusze jakby na sobie. Jak Jak oni po tym pół roku tego i wcześniej tego pakietu Paszyka i teraz pół roku mniej więcej pracy zespołu Brzoski, jak oni to odbierają? Co się przebija jako taki, jak to się ładnie mówi po polsku, feedback?
No jest taka też sztandarowa zmiana, to jest niezaskakiwanie mikroprzedsiębiorców przy kontroli i skrócenie kontroli z 12 dni do 6. To się bardzo fajnie odbija i to bardzo fajnie, jak najbardziej przedsiębiorcy mówią o tym, że może to być oddech, wszak pod jednym warunkiem. Jeszcze niezależnie od dobrego przepisu musi być też dobra interpretacja organów. Więc organy muszą właściwie i w sposób identyczny każdy ten organ powinien interpretować ten przepis.
Też mała dygresja polityczna, bo pytanie jest o potencjalnie współpracę z nową kancelarią prezydenta. Czy tam z tego, co pamiętam, w planie prezydenta Nawrockiego, prezydenta elekta, no były też postulaty skierowane do przedsiębiorców. Czy myśli pan, że to będzie jakaś współpraca też z tymi organami, które ma kancelaria prezydenta, z Narodową Radą Rozwoju, bodajże chyba tak się nazywa to ciało. Jak pan sobie to wyobraża?
Panie redaktorze, ja uważam, że biznes nie ma barw politycznych. Biznes trzeba robić z każdym, żeby zarabiać pieniądze i zwiększać produkt krajowy brutto, polepszać gospodarkę. Pan prezydent obecny podpisał niejedną ustawę związaną z przedsiębiorczością, podpisał ten pakiet duży deregulacyjny, więc nie było tutaj sprzeciwu i myślę, że pan prezydent elekta, za chwilę pan prezydent Nawrocki, myślę, że też będzie jak najbardziej wspierał przedsiębiorców.
Chyba też jest tak, że to się też łączy z postulatami prezydenta w ramach jego współpracy, czy w jakimś sensie poparcia, które otrzymał, nie w jakimś sensie, poparcia, które otrzymał od Konfederacji, że to jest ten nurt też, który wyborcom Konfederacji na przykład się może się podoba po prostu.
To jeszcze raz powtórzę, no, nie można zapominać o przedsiębiorcach. No, przedsiębiorcy to jest coś, co buduje polską gospodarkę. Ja mogę tylko powiedzieć o statystykach dotyczących małych i średnich przedsiębiorców. No, mali i średni przedsiębiorcy w Polsce to ponad 90% wszystkich przedsiębiorców w Polsce, 50% polskiego PKB i 70% zatrudnionych, wszystkich zatrudnionych we wszystkich przedsiębiorstwach, we wszystkich przedsiębiorcach. Więc no, patrząc na skalę, no mówimy o podziale Polski na 10 milionów jedni, 10 milionów drudzy. Weźmy, że w tych 20 milionach 90% to przedsiębiorcy. No.
Ale też jest, wracając jeszcze na chwilę do pakietu Brzoski, tych kolejnych rozwiązań, a jak pan się odnosi po tych kilku miesiącach też do tych zarzutów, które były na samym początku tej inicjatywy ogłoszonej na GPW, że pana funkcja się dubluje z tym, co robi zespół Brzoski.
Nic się nie dubluje. Jak pan widzi, redaktor, pan prezes Brzoska fantastycznie wkomponował się w cały system. Jak najbardziej w Ministerstwie Rozwoju funkcjonuje zespół, którego mam przyjemność nadal być przewodniczącym i kierować. Jak najbardziej funkcjonuje w ramach Biura Rzecznika i skupiam też te problemy małych, mikro i średnich przedsiębiorców. Nic się nie dubluje, to jest symbioza.
Też pytanie o inne ustawy. Wczoraj ważna dla przedsiębiorców w Polsce ustawa w dosyć takim niepozornym tytule, który pewnie za chwilę przekręcę, więc proszę mnie poprawić. Ustawa o certyfikacji wykonawców zamówień publicznych. Chyba tak to się ogólnie nazywa. Ona przechodzi przez Sejm, to jest projekt rządowy, z tego co pamiętam. I ona zaczyna budzić takie, mam wrażenie, pewne <clears throat> nadzieje, oczekiwania, ale też niektórzy mają wątpliwości. Ona zakłada taką samocertyfikację, jak dobrze rozumiem, podmiotów, które chcą uczestniczyć w przetargach, tak mówiąc wprost.
Tak, nazywaj.
I co ona zmieni? Bo ona, no to jest ten kierunek, jak rozumiem, wpisuje się w to hasło, które też robi się modne, czyli repolonizacja.
W pewnym sensie tak. Z drugiej strony tak, to jest ustawa o certyfikacji wykonawców w prawie zamówień publicznych i najprościej rzecz ujmując, chodzi też o ułatwienia dla polskich wykonawców, a więc taki wykonawca otrzyma certyfikat i nie będzie musiał składać co chwilę ton papieru. Proszę zwrócić uwagę, że no oczywiście dzisiaj mamy postępowania elektroniczne, ale też trzeba dołączać szereg dokumentów. Mając taki certyfikat, taki wykonawca zweryfikowany przez jednostkę certyfikującą będzie mógł się posługiwać takim certyfikatem w zależności od terminu, na jaki on otrzyma ten certyfikat, a więc od roku do kilku lat, do 3 lat. I ten certyfikat będzie zaświadczał, że jest właściwym podmiotem i może się ubiegać o określone zamówienie. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli taki wykonawca bierze udział w szeregu postępowań, no po prostu jest to szybkość postępowań, łatwiejsza droga do postępowania i on czuje się bardziej bezpieczny.
Kiedy ta ustawa wejdzie w życie, jeśli przejdzie przez Sejm bez problemu?
To znaczy wczoraj miałem okazję być na Komisji Gospodarki i Rozwoju, gdzie została przyjęta ta ustawa przez tę komisję. No wróci do Sejmu, będzie drugie czytanie. Jeżeli przejdzie przez Sejm, a myślę, że jest to dobra ustawa, patrzyłem na salę komisji, nie budziła sprzeciwu, jest no, proprzedsiębiorcza, więc myślę, że po prostu to jest kwestia procesu legislacyjnego, szybkiego procesu legislacyjnego.
Pewnie jeszcze w tym roku, tak.
Myślę, że tak.
Myślę, że też będzie jedna z ustaw, która chyba jako jedna z pierwszych pewnie trafią też na biurko nowego prezydenta. Tutaj zobaczymy, jaka będzie reakcja, ale tak jak pan mówi, ja też mam wrażenie, że ona nie budzi politycznych kontrowersji. Też odwołując się do pana doświadczeń i z tego ostatniego wysiłku na rzecz deregulacji, ale w ogóle co dzisiaj spędza sen z powiek, poza tymi rzeczami, o których już mówiliśmy, o pewności, przewidywalności prawa, o tym też, co mówi Rada Legislacyjna przy Rzeczpospolitej i przedstawiciele. Co jeszcze dzisiaj trochę spędza sen z powiek polskim przedsiębiorcom? Na przykład to są, nie wiem, ceny energii, dostęp do energii, wysiłek deregulacyjny jest, to zresztą teraz rozmawialiśmy o tym, że ma być stały. Jest tak, nawet jest ta komisja w Sejmie, oprócz Komisji Gospodarki jest Komisja do Spraw Deregulacji, gdzie bodajże szefem jest Ryszard Petru.
Tak, tak. Pan Ryszard Petru, tak.
Co może spędzać sen z powiek dzisiaj przedsiębiorcom, skoro chyba no, widzą, że odczuwają, że rząd się nad całą tą sferą pochyla?
Znaczy tak, jeżeli przedsiębiorcy widzą, że jest dialog, że jest wyciągnięta ręka do nich, jest rozmowa, to już jest dobrze. Ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Dla mnie to, co spędza sen z powiek przedsiębiorcom, to są, dla mnie osobiście, to są dwie rzeczy. Bardzo długie postępowania przed sądem i dwa, zatory płatnicze, a więc przepływy finansowe, czyli to wszystko, co blokuje rozwój działalności gospodarczej. To też jest poważna sprawa.
W tej drugiej sprawie chyba częściową odpowiedzią ma być ten nowy system fakturowania, KSeF chyba tak to się nazywa. Ale on wejdzie w życie, z tego co pamiętam, dopiero w przyszłym roku.
Tak, tak.
W tym pierwszym przypadku to chyba to jest kwestia bardziej trochę też polityczna.
Znaczy, panie redaktorze, no to też nie uciekniemy od danych. No, według ostatnich danych Polska jest w piątce najsłabiej rozpatrywanych spraw przez sądy. Więc to o czym świadczy, a o czym to świadczy, że trzeba poszukać ewentualnej alternatywy dla szybkiego rozwiązania sporu, zwłaszcza sporu między przedsiębiorcami. Tam, gdzie te pieniądze, te przepływy finansowe, zatory są bardzo istotne z punktu widzenia płacenia jednemu kontrahentowi przez drugiego, co powoduje jakby no, zerwanie płynności finansowej jest bardzo złe dla całego systemu gospodarki.
A co w przyszłości, co na przykład z automatyzacją, czy dostosowaniem polskiej gospodarki do tej rewolucji, którą ma przynieść rozwój technologii, też wielokrotnie rząd o tym mówi, minister Gawkowski, o rozwoju sztucznej inteligencji i tak dalej, i tak dalej. Myśli pan, polscy przedsiębiorcy, ci mali, średni, na to zwracają uwagę, bo eksperci, ale też publicystyka, książki, wiele materiałów, dziesiątki, setki tysięcy materiałów już o tej rewolucji, no są tezy, że ona dotknie każdej dziedziny życia, tak jak kiedyś, nie wiem, wprowadzenie elektryczności na masową skalę dotknęło każdej dziedziny życia, tak samo ma być ze sztuczną inteligencją. Myśli pan, że dzisiaj polscy przedsiębiorcy, którzy mają te zmartwienia, o których pan mówi, też na to gdzieś patrzą, zwracają uwagę, jak tam swoje procesy zoptymalizować?
Znaczy, nie możemy się bać nowoczesnych technologii, nie możemy się bać sztucznej inteligencji. No, panie redaktorze, to co pan powiedział na początku naszej rozmowy, latamy w kosmos i mamy drugiego kosmonautę.
Z Polski, więc w kosmosie, więc no, jakbyśmy się bali sztucznej inteligencji, jakbyśmy się bali tego, że sztuczna inteligencja wyprze człowieka, sztuczna inteligencja ma pomagać człowiekowi, a nowoczesne technologie, no według Eurostatu dzisiaj Polska ma najniższe bezrobocie w Europie. No musimy szukać alternatyw.
Co do przyszłości, to jeszcze na koniec taka dygresja może bardziej polityczna, bo cały czas też obserwujemy w Rzeczpospolitej te zmiany w rządzie potencjalne. Jest tam na horyzoncie ta zmiana, jeśli chodzi o wzmocnienie resortów gospodarczych, też powołanie tego jeszcze silniejszego resortu gospodarczego. Jak pan na to spogląda? To z punktu widzenia przedsiębiorców małych, średnich coś pomoże, zmieni, bo tutaj z jednej strony jest ogólna perspektywa koordynacji prac, procesów w rządzie, z drugiej strony, no oczywiście premier Tusk też mówił i wtedy na giełdzie minister Domański o tym mówi, wiele osób, minister Paszyk, no nie tylko o nowych technologiach, ale też wielkich inwestycjach i koordynacji, wsparciu legislacyjnemu, też pisaliśmy o tym niedawno, że legislacja trochę blokuje te duże inwestycje. Jak pan to widzi, jeśli chodzi o te zmiany w rządzie, ten super resort gospodarczy? Dla przedsiębiorcy to jest jakaś ważna wiadomość, czy tylko kosmetyka?
Znaczy to jest oczywiście decyzja polityczna i jaka ona zapadnie, no to dowiemy się o niej wszyscy. Natomiast jeśli chodzi o przedsiębiorców, wzmocnienie Ministerstwa Gospodarki, wzmocnienie w ogóle rozwoju gospodarczego, a więc resort dla przedsiębiorców, to zawsze dobra wiadomość.
O tym, jak będą te zmiany przebiegały, będziemy to śledzić. Tam wczoraj wieczorem kolejna była rozmowa liderów koalicji. Pewnie będą też jeszcze następne, żeby dopracować całą tą konstrukcję rządu. Będziemy to śledzić. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem dzisiaj w studiu Rzeczpospolitej był dr Mariusz Filipek, zastępca Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców i pełnomocnik do spraw deregulacji w Ministerstwie Rozwoju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.